Duchu Święty obiecany nam, przypominaj to, co mówi Pan. Z Tobą Słowo Boże żywe staje się w moim życiu, Duchu, prowadź mnie.
Przemienienie Jezusa. Po sześciu dniach Jezus zabrał ze sobą Piotra, Jakuba i jego brata Jana i wyprowadził ich z dala od ludzi na wysoką górę. Tam przemienił się w ich obecności, a jego twarz zajaśniała jak słońce. Jego ubranie stało się białe jak światło. Wtedy ukazali się im Mojżesz i Eliasz, którzy z nim rozmawiali. Piotr powiedział do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tutaj trzy namioty. Jeden dla ciebie, drugi dla Mojżesza, a trzeci dla Eliasza. A gdy jeszcze to mówił, zasłonił ich świetlisty obłok. Z obłoku rozległ się głos: On jest moim synem umiłowanym, którego sobie upodobałem. Jego słuchajcie. Gdy uczniowie to usłyszeli, upadli na twarz, bardzo przerażeni. A Jezus podszedł, dotknął ich i powiedział: Wstańcie, nie bójcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo już nie widzieli, tylko samego Jezusa. Kiedy schodzili z góry, Jezus przykazał im: Nie mówcie nikomu o tym widzeniu, dopóki Syn Człowieczy nie zostanie wskrzeszony z martwych. Przyjście Eliasza. Zapytali go uczniowie: Czemu więc nauczyciele Pisma twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? Odpowiedział: Eliasz rzeczywiście przyjdzie i wszystko naprawi. Wiedzcie jednak, że Eliasz już przyszedł, ale go nie rozpoznali i postąpili z nim tak, jak im się podobało. Podobnie Syn Człowieczy dozna od nich cierpień. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił o Janie Chrzcicielu.
Uzdrowienie opętanego chłopca. Kiedy przyszli do tłumu, pewien człowiek podszedł do niego, ukląkł przed nim i błagał: Panie, zmiłuj się nad moim synem. Jest epileptykiem i bardzo cierpi. Często wpada w ogień lub w wodę. Przyprowadziłem go do twoich uczniów, ale nie mogli go uzdrowić. Jezus odpowiedział: O niewierzący i przewrotni ludzie, jak długo jeszcze będę z wami? Jak długo będę musiał was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał demonowi, żeby wyszedł z niego i w tej samej chwili chłopiec odzyskał zdrowie. Uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i pytali: Dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? On odpowiedział: Bo macie zbyt małą wiarę. Zapewniam was, gdybyście mieli wiarę jak ziarno gorczycy i powiedzielibyście tej górze: przesuń się z tego miejsca na tamto, przesunęłaby się. Wszystko byłoby dla was możliwe. Druga zapowiedź męki i zmartwychwstania. Gdy przebywali w Galilei, Jezus im powiedział: Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce ludzi. Zabiją go, ale on trzeciego dnia zmartwychwstanie. Bardzo się tym zasmucili. Podatek na świątynię. Przybyli do Kafarnaum. Wtedy przyszli do Piotra poborcy podatku świątynnego i zapytali: Czy wasz nauczyciel nie płaci podatku? Powiedział im: Tak. A zaledwie wszedł do domu, Jezus go zapytał: Szymonie, jak sądzisz? Od kogo królowie ziemscy pobierają daniny i podatki? Od synów czy od obcych? A on odpowiedział: Od obcych. Na to Jezus: A zatem synowie są wolni. Nie możemy im jednak dawać powodu do zwątpienia. Idź więc nad jezioro i zarzuć wędkę. Otwórz pyszczek pierwszej złowionej rybie, a znajdziesz statera. Weź go i zapłać za mnie i za siebie. Spór o pierwszeństwo. Właśnie wtedy podeszli do Jezusa uczniowie i zapytali: Kto jest największy w Królestwie Niebieskim? A on przywołał dziecko, postawił je między nimi i powiedział: Zapewniam was, jeśli się nie zmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Kto więc się stanie tak mały jak to dziecko, ten będzie największy w Królestwie Niebieskim. I kto jedno takie dziecko przyjmuje w moje imię, mnie przyjmuje. Unikać okazji do grzechu. A jeśli ktoś byłby przyczyną upadku jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, lepiej byłoby dla niego, aby mu zawieszono kamień młyński na szyi i utopiono w głębinie morskiej. Biada światu, który stwarza okazję do upadku. Wprawdzie muszą pojawić się przyczyny zwątpienia, ale biada człowiekowi, który innych doprowadza do upadku. Jeśli więc twoja ręka albo noga prowadzi cię do upadku, odetnij ją i wyrzuć. Lepiej jest dla ciebie osiągnąć życie bez ręki lub nogi, niż z dwiema rękami i nogami być wrzuconym do ognia wiecznego. A jeśli twoje oko prowadzi cię do upadku, wyłub je i wyrzuć. Lepiej jest dla ciebie osiągnąć życie bez jednego oka, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym w ogień potępienia. Zabłąkana owca. Pamiętajcie, żeby nie gardzić żadnym z tych małych, bo mówię wam, że ich aniołowie widzą ciągle oblicze mojego Ojca, który jest w niebie. Jak wam się wydaje? Jeśli ktoś ma sto owiec, a jedna z nich się zgubi, czy nie pozostawi w górach dziewięćdziesięciu dziewięciu i nie wyruszy na poszukiwanie zaginionej? Zapewniam was, gdy ją znajdzie, ucieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu, które się nie zgubiły. Podobnie wasz Ojciec, który jest w niebie, nie chce, aby zginął nawet jeden z tych najmniejszych. Upomnienie braterskie. Jeżeli twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli cię nie posłucha, weź ze sobą jeszcze jedną lub dwie osoby. Niech cała sprawa rozstrzygnie się w oparciu o zeznanie dwóch lub trzech świadków. Jeżeli ich także nie posłucha, powiedz o tym Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie posłucha, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Zapewniam was, wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a cokolwiek rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie.
Zapewniam was jeszcze, jeżeli dwaj spośród was zgodnie o coś poproszą, otrzymają wszystko od mojego Ojca, który jest w niebie. Gdyż tam, gdzie dwaj lub trzej zbierają się w moje imię, jestem pośród nich. Obowiązek przebaczania. Wtedy podszedł Piotr i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć bratu, jeśli wobec mnie zawini? Czy aż siedem razy? Jezus mu odpowiedział: Nie twierdzę, że siedem, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który postanowił rozliczyć się ze swoimi sługami. Kiedy zaczął to robić, przyprowadzono mu dłużnika, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego oddać, Pan kazał go sprzedać wraz z żoną i dziećmi i wszystkim, co posiadał. W ten sposób chciał odzyskać dług. Wtedy sługa upadł przed nim na ziemię i błagał: Okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad sługą, uwolnił go i dług mu darował. Gdy ów sługa wyszedł, spotkał innego sługę swego pana, który był mu winien sto denarów. Chwycił go, zaczął dusić i mówił: Oddaj wszystko, coś winien. A on upadł na ziemię i prosił: Okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Gdy inni słudzy dowiedzieli się o tym, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli o wszystkim swojemu panu. Wtedy pan wezwał go i powiedział: Jesteś złym człowiekiem. Darowałem ci cały dług, bo mnie prosiłeś. Czy i ty nie powinieneś był zmiłować się nad swoim dłużnikiem, tak jak ja zmiłowałem się nad tobą? I pan rozgniewany wydał go katom, dopóki nie odda mu całego długu. Podobnie postąpi z wami mój Ojciec, który jest w niebie, jeżeli każdy z was szczerze nie przebaczy swojemu bratu. Nierozerwalność małżeństwa. Gdy Jezus skończył przemawiać, opuścił Galileę i drugim brzegiem Jordanu przybył do Judei. Podążała za nim wielka rzesza ludzi, a on tam ich uzdrowił. Wówczas podeszli do niego faryzeusze i pytali go podstępnie: Czy wolno mężczyźnie rozwieść się z żoną z jakiegokolwiek powodu? A on odpowiedział: Czy nie czytaliście, że na początku Stwórca stworzył ich mężczyzną i kobietą? I dodał: Z tego powodu mężczyzna opuści ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną. I staną się dwoje jednym ciałem. I tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Tego więc, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Lecz oni odpowiedzieli: To dlaczego Mojżesz nakazał wręczyć dokument rozwodu, aby oddalić żonę? Powiedział im: Mojżesz pozwolił wam rozwodzić się, dlatego że macie zatwardziałe serca. Lecz na początku tak nie było, dlatego mówię wam, oprócz przypadku nierządu, jeśli ktoś porzuca żonę i żeni się z inną, cudzołoży. Dobrowolna bezżenność. Powiedzieli mu uczniowie: Jeżeli tak ma się sprawa między mężem a żoną, to lepiej wcale nie zawierać małżeństwa. On zaś odrzekł: Nie wszyscy to pojmują, lecz jedynie ci, którym jest to dane. Niektórzy bowiem już od urodzenia są niezdolni do małżeństwa. Innych niezdolnymi uczynili ludzie, a jeszcze inni postanowili nie zawierać małżeństwa ze względu na Królestwo Niebieskie. Kto może to pojąć, niech pojmuje. Jezus błogosławi dzieci. Wtedy przyniesiono do Niego dzieci, żeby nałożył na nie ręce i modlił się. Ale uczniowie stanowczo im zabraniali. Lecz Jezus powiedział: Dopuśćcie dzieci, nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie, bo do takich jak one należy Królestwo Niebieskie. I kładł na nie ręce. Potem odszedł stamtąd. Bogaty młodzieniec. Ktoś zbliżył się do niego i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? On odpowiedział: Czemu mnie pytasz o to, co dobre? Jest tylko jeden dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Wtedy on zapytał: Które? Jezus odpowiedział: Nie popełnisz morderstwa, nie dopuścisz się cudzołóstwa, nie będziesz kradł, nie złożysz kłamliwego zeznania, czcij swojego ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Młodzieniec powiedział: Wszystkiego tego przestrzegałem. Czego mi jeszcze brakuje? Jezus odrzekł: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj swój majątek i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem wróć i chodź za mną. Gdy młodzieniec to usłyszał, odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Niebezpieczeństwo bogactw. Jezus powiedział do uczniów: Zapewniam was, człowiek bogaty z trudem wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Powtarzam wam, łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Gdy uczniowie to usłyszeli, bardzo się zdumieli i pytali: Któż więc może się zbawić? Jezus przyjrzał się im uważnie i odpowiedział: Dla ludzi to niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. Nagroda za wyrzeczenie. Wówczas Piotr powiedział: Oto my zostawiliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Co za to otrzymamy? Jezus im odpowiedział: Zapewniam was, ponieważ poszliście za mną, to przy odnowieniu świata, kiedy Syn Człowieczy zasiądzie na chwalebnym tronie, również i wy zasiądziecie na dwunastu tronach i będziecie rządzili dwunastoma plemionami Izraela. I każdy, kto ze względu na mnie opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć więcej otrzyma i będzie miał udział w życiu wiecznym. Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Przypowieść o robotnikach i winnicy. Królestwo niebieskie podobne jest do właściciela, który wyszedł wczesnym rankiem, aby wynająć robotników do winnicy. Umówił się z nimi, że zapłaci im jednego denara za dniówkę i wysłał ich do winnicy.
Wyszedł znowu około godziny trzeciej. Zobaczył innych stojących bezczynnie na placu. Powiedział do nich: idźcie także i wy do winnicy, zapłacę wam sprawiedliwie. I oni poszli. Wyszedł jeszcze koło godziny szóstej i dziewiątej i zrobił podobnie. Wyszedł wreszcie około jedenastej i spotkał jeszcze innych stojących. Zapytał: dlaczego stoicie tu przez cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli: bo nas nikt nie zatrudnił. Rzekł do nich: idźcie i wy do winnicy. Nastał wieczór i właściciel winnicy powiedział do zarządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność. Zacznij od ostatnich, a skończ na pierwszych. Przyszli ci, którzy rozpoczęli pracę o godzinie jedenastej i otrzymali po denarze. Gdy przyszli ci, którzy jako pierwsi rozpoczęli pracę, sądzili, że otrzymają więcej. Ale i oni otrzymali po denarze. Wzięli więc zapłatę i narzekali na właściciela. Mówili: ci ostatni pracowali tylko jedną godzinę, a zrównałeś ich z nami. My znosiliśmy trud całego dnia i upał. On odpowiedział jednemu z nich: przyjacielu, nie krzywdzę cię. Czy nie umówiłeś się ze mną o jednego denara? Weź więc swoją zapłatę i odejdź. Chcę też zapłacić temu ostatniemu tyle samo, co tobie. Czy nie mogę uczynić ze swoją własnością tego, co chcę? Dlaczego patrzysz zazdrosnym okiem na to, że jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Trzecia zapowiedź męki i zmartwychwstania. Gdy Jezus zdążał do Jerozolimy, zabrał ze sobą tylko dwunastu. W drodze powiedział do nich: zbliżamy się do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany wyższym kapłanom i nauczycielom Pisma i zostanie przez nich skazany na śmierć. Wydadzą go poganom, aby go wydrwić, wychłostać i ukrzyżować. Ale on trzeciego dnia zmartwychwstanie. Prośba matki Jakuba i Jana. Wtedy przyszła do niego matka synów Zebedeusza razem z synami. Pokłoniła mu się i o coś prosiła. A on ją zapytał: czego pragniesz? Odpowiedziała: powiedz, aby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie obok ciebie. Jeden po prawej, a drugi po lewej stronie. Jezus odparł: sami nie wiecie, o co prosicie.
Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli: Możemy. Wtedy on rzekł: Kielich mój będziecie pili, ale nie do mnie należy przydzielić miejsce po mojej prawej i lewej stronie. Zajmą je ci, dla których mój Ojciec je przygotował. O prawdziwej wielkości. Usłyszało to pozostałych dziesięciu i oburzyli się na tych dwóch braci. Jezus przywołał ich do siebie i powiedział: Wiecie o tym, że rządzący uciskają ludzi, a wielcy dają im odczuć swoją władzę. Nie tak ma być między wami. Jeśli ktoś z was chce być wielki, niech będzie waszym sługą. A jeśli ktoś z was chce być pierwszy między wami, niech się stanie waszym niewolnikiem. Tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł po to, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. Niewidomi pod Jerychem. Gdy wychodzili z Jerycha, szedł za nimi wielki tłum ludzi, a przy drodze siedziało dwóch niewidomych. Dowiedzieli się, że Jezus przechodzi tamtędy i krzyczeli: Zlituj się nad nami, Panie, Synu Dawida. Tłum karcił ich i kazał im zamilknąć. Ale oni tym bardziej krzyczeli: Zlituj się nad nami, Panie, Synu Dawida. Wtedy Jezus zatrzymał się, przywołał ich i zapytał: Co chcecie, abym wam uczynił? Odpowiedzieli mu: Panie, otwórz nam oczy. Jezus ulitował się, dotknął ich oczu, a oni zaraz przejrzeli i poszli za nim.
Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać go. Daj mi wybierać Twe słowa pośród tysiąca słów. Daj mi zobaczyć Twą twarz, zatrzymać wzrok. Pokój znajduję w Tobie, gdy widzę Ciebie blisko. Jezu, Jezus, Jezus, Jezus.
Jezus, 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 Jezus.